Darek Ryl w G T Ż zajmuje się marketingiem i reklamą. W szkole średniej dzięki mojemu bardzo dobremu koledze z klasy, z technikum, Mariuszowi Paczkowskiemu, on mnie po prostu namówił na to, żeby przyjść na stadion. I od tej chwili twierdzę, że żużel uzależnia. Wystarczy raz przyjść na stadion i to już jest pozytywne uzależnienie. Przeczytałem informację o tym, że klub szuka osób, które chciałyby być speakerami na meczach. Wiadomo, żeby zostać speakerem, to trzeba e, może od strony głosu i takiej komunikacji y, słownej, no to jest najmniej ważne dla, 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 dla tego, y, żeby zostać speakerem, ale trzeba znać regulaminy, trzeba pojechać do Warszawy, trzeba zdać egzamin. Od, te, od tego można powiedzieć, że ta współpraca z klubem zaczęła się na dobre. Pierwsze działanie, które przekonało zarząd do mnie, że można coś jednak zrobić i e, z panem Grzegorzem Nowakiem spotkaliśmy się, ja podsunąłem mu pomysł, bardzo mu się spodobał. Zajęliśmy się tą akcją, która w zasadzie trwała dwa tygodnie. Było bardzo mało czasu na to, żeby to wszystko przygotować. Oczywiście mówię tutaj o otwartym parkingu z okazji Dnia Dziecka. I tak jak już gdzieś wcześniej się wypowiadałem, nie wyobrażam sobie, żeby podobna akcja nie miała miejsca w tym roku. Natomiast zaczynamy już jej organizację o wiele szybciej, bo pierwszą rozmowę, to chyba mogę zdradzić tajemnicę, już mam pojutrze.
O tym, co było w minionym sezonie, porozmawiamy z kapitanem grudziądzkiego G T Ż-u.
Czarna Godzina to też taki twór marketingowy, żeby przybliżyć wszystkim słuchaczom, potencjalnym słuchaczom, kibicom coś, co się dzieje w klubie, coś, do czego nie mają dostępu. No, po Czarnej Godzinie powstała telewizja klubowa <laughs> G T Ż T V, co też moim zdaniem jest bardzo dobrym zabiegiem marketingowym. Ci, którzy utożsamiają się z klubem, chcą jak najwięcej informacji uzyskać o tym, co się w tym klubie dzieje. Nie tylko gdzieś się domyślać. Na różnych forach piszą różni kibice plotki, niepotwierdzone informacje. Chodzi o to, żeby dać tym, tym kibicom informację sprawdzoną, wypowiedzianą z ust, które, które są jak najbardziej wiarygodne, dlatego chyba najczęstszym <laughs> gościem był pan prezes Zbigniew Fiałkowski w Czarnej Godzinie.
W klubie ja staram się e, przedstawiać pomysły do akceptacji dla zarządu, jak moglibyśmy ten żużel w Grudziądzu wypromować. Chociaż wiadomo, że żużel to i tak już jest dosyć, dosyć popularna dyscyplina sportu w Grudziądzu, ale chcielibyśmy jeszcze bardziej tak przekonać wszystkich mieszkańców, że warto przyjść na stadion i zobaczyć ten mecz. Na szczęście y, mogę pogodzić jakoś moją pracę zawodową i, y, i to, co robię dla G T Ż-u. Na szczęście też dzięki w zasadzie wyrozumiałości mojej żony mogę jakby realizować tą pasję. Ona rozumie to i całym sercem mnie wspiera w tym, co robię. Jeśli chodzi o moją pracę zawodową, to ostatnim miesiąc temu dużo się w tej pracy zmieniło, także mam teraz więcej czasu i mogę to pogodzić z taką działalnością tutaj w klubie. Lubię widzieć efekty tego. Jeżeli ja coś napiszę, zostanie to zaakceptowane i e, głównie te, to, co ja napiszę, to później realizuję. I jeżeli to przyniesie jakiś efekt, to ja cieszę się, że, że mogłem jakoś się przysłużyć właśnie, właśnie takimi pomysłami.